Cześć, siemanko, witam w codziennych zdrapkach, a to już 72 dzień. Ja odkładam 6 zł i przechodzę od razu do zdrapywania. Przypomnę, że mieliśmy cały plik siódemek tym razem. I co? I zaczynam zdrapywanie. Robimy zooma i dzisiejszy odcinek jest odwrotny. Jeden mój widz chciał, żebym zaczął zdrapywać odwrotnie, także sprawdzamy, co mamy w puli. 777, 777, czwórka, dwójka, czwórka, czternastka, 777 tysięcy i czwórka. Specjalny odcinek dla pana o pseudonimie Tajskie Kopyto. 4, 5, 2, 6, 9, 3 i 8. Pierwszy los pusty. Do słoika z przegranymi. I przechodzę do drugiego. 7777 w puli, znowu 7777 w puli, 7, 777, 77 777, siódemka i 777. Sprawdźmy drugi los z numerem 60 96 6 2 3 8 5 9 4. Drugi los pusty i ja przechodzę do ostatniego. A ty nie zapomnij zostawić lajka i obserwacji, żeby nie przegapić już jutrzejszych zdrapek. I ostatnia w puli 77 tysięcy, 7 tysięcy, czwóreczka, 7 stówek, 3 złocisze, 3 złocisze i siódemeczka. Szóstka, piątka, czwórka, trójka, ósemka, dziewiątka i dwójka. Trzeci los pusty. Pozdrowienia dla Altajskiego Kopyta. Dzięki za uwagę. Zapraszam już jutro.